Seksowna Edyta Górniak wije się rajskiej plazy, ale ona wyglada, zdjęcia. Edyta Górniak zapowiedziała w sieci, że lada dzień wróci do Polski i podzieli się z fanami kilkoma nowymi, ekscytującymi projektami. Jak wiadomo, już 26 lutego będzie gwiazda polskiego finalu konkursu Eurowizja 2023. Górniak została przewodniczaca jury, którym wybierze naszego kandydata. Jednak zanim to, artystka ładuje baterię na rajskich wakacjach. Tym razem nie wybrała swojej ukochanej Tajlandii, a wyspy w pobliżu Ameryki Północnej. Swoje podróże Edyta Górniak relacjonuje, wrzucając na Instagram zdjęcia pięknych widoków zachodów słońca, fotografuje muszle czy napotkane zwierzęta. Pokazuje zdrowe posiłki, które je, ale tym razem diwa zaszalala. Zrobiła sobie kilka ponętnych zdjęć na plaży. Edyta wskoczyła w luzna, zwiewna bluzeczkę i króciutkie szorty, które podkreślili jej obledne, długie nogi. Fotki robią furorę na jej Instagramie. Niektórym fanom widok Edyty na plaży przywołał na myśl pamiętna Pocahontas.